To jest węgiel. Czy zawsze taki sam? Jest węgiel energetyczny. I jest węgiel koksowy, metalurgiczny. A to jest pięćset sześćdziesiąt kilogramów takiego węgla. Dzięki tej ilości powstaje jedna tona stali. Stali, która towarzyszy nam wszędzie, przez całe życie. Zawsze w jednym celu, by je ułatwiać. Bo tak naprawdę świat kręci się wokół stali. Dzięki niej pokonujemy ograniczenia, pracujemy, podróżujemy. Dzięki niej rosną nasze miasta i globalna gospodarka. Produkujemy węgiel, z którego powstają urządzenia, konstrukcje i przedmioty tworzące otaczający nas świat. Jesteśmy największym w Unii Europejskiej producentem węgla koksowego używanego do wytopu stali. Dbamy też o środowisko naturalne, redukujemy ślad węglowy i wytwarzamy energię elektryczną z metanu. Dla nas i dla przyszłych pokoleń. Jastrzębska Spółka Węglowa.